Dzień dobry. Wiecie, co dzisiaj mamy? 1 października. A co to oznacza? Zaczynam studia. Właśnie tak. Też w to nie wierzę, nie wiem, co się dzieje, nie wiem, jak to szybko minęło. I w ogóle nie dowierzam, że idę na studia, tak jakby jeszcze niedawno byłem w liceum, więc minęło to strasznie szybko. W ogóle te wakacje minęły bardzo szybko jak dla mnie. No ale to przez to, że pracowałem, więc no dobrze. Mamy godzinę siódmą za cztery, ja powinienem za pół godziny wyjść, a ja jeszcze wyglądam tak, czyli no nie wyglądam, prawda? Dlatego idę się ubrać, poczekajcie. Dobrze, <clears throat> udało się. Myślę, że mogę iść tak, już wam pokazuję. Elegancko, ładnie koszula, spodnie i buty wziąłem takie, no bo jednak bez przesady, to tylko rozpoczęcie, to nie żadna obrona pracy licencjackiej, matko, o czym ja mówię. No właśnie, w ogóle te spodnie znalazłem w lumpie, także pozdro, fajne. Mogę tak iść? Myślę, że tak. Mam dzisiaj na 8:45 i to jest jakieś spotkanie, kurczę, nie pamiętam, kierunkowe, coś takiego. A potem o 10 już jest jakby cała inauguracja. Czy jestem na to gotowy? Ani trochę. Ja nie wiem, co tam robię. Jutro też jest coś, środa, jakby też jakieś spotkanie miało być, czy coś słyszałem? Nie wiem. Ale chyba nie ma jakby normalnych zajęć, dopiero w czwartek są już... Już w ogóle w czwartek zaczynam ćwiczeniami. Wow. W ogóle wczoraj to była przygoda, bo dosłownie byliśmy złożyć papiery tydzień temu, znaczy ja byłem, i tam była na kartce wiadomość, że do 30 września powinni jakby tam zrobić konto i tak dalej. Wczoraj był 30 września, rano przychodzi wiadomość, że przypominamy tam o zalogowaniu się, coś tam, że tydzień temu dostali Państwo wiadomości. Ja sobie myślę, jakie wiadomości? Ja przez cały tydzień wchodziłem na pocztę i tam nic nie było. No to piszę tam z powrotem, bo tam było, że w ramach jakichś problemów coś tam proszę o wiadomość zwrotną. No i napisałem, od razu przyszła wiadomość, zrobiłem sobie to konto. Najpierw był problem w ogóle jak ten plan zobaczyć i tak dalej. Myślałem, że trzeba będzie sobie przedmioty wybierać, ale tu jakby już chyba odgórnie te grupy są przydzielone. No więc dobrze, potem przyszedł kolejny problem, WF. Znacie mnie, ja i WF, no to się nie łączy, więc musiałem wybrać coś Jakby to powiedzieć, coś, co bym zniósł po prostu przez 30 godzin, co nie? No i wchodzimy razem z Sandrą, robiliśmy to rano właśnie. No i szukamy tego WF-u. Znowu nie wiemy jak, gdzie. No ale dobra, jakoś znaleźliśmy. Wchodzimy z 18 do wyborów przedmiotu jakby WF-u było już tylko 12, więc troszkę się obsrałem, jak to zobaczyłem, ale dobrze. Znalazłem to, co chciałem, akurat były dwa miejsca wolne w jednej grupie, więc sobie razem dołączyliśmy tam. I był, jest jakby to, no wybraliśmy ten, jak to było, Nordic Walking, jakoś coś takiego. I idealnie się złożyło, że, bo to już była trzecia grupa, cztery były chyba ogólnie, że jest on wtorek przed naszymi zajęciami, więc mam cały poniedziałek wolny. Chociaż taki plus tego. Ogólnie plan jest taki, no można było lepiej, prawda? Mam w całym tygodniu jakby trzy okienka po 2 godziny. No więc tak średnio. Raz idę sobie na dziewiątą, raz na 13, raz na 8, raz na 11 i kończę o 16:30, o 18:15, 16:30 i tam 14:40 coś. Więc no ta 18 trochę mnie przeraża, no ale przynajmniej idę na 13, więc się wyśpię. No coś za coś. W ogóle kolejnym minusem jest to, że legitymacja mi się skończyła wczoraj, a nie mam jeszcze studenckiej, a muszę jechać pociągiem i wiecie co? Muszę kupić normalny bilet. Tak, myślę, że ktoś teraz może powiedzieć, żebym nie przesadzał, ale to boli, jakby z 7 zł na 11. No to dużo, tym bardziej dla mnie, jakby nie zarabiam już pieniędzy i tak dalej, no nie, więc dużo. Trochę tego nie przemyślałem, bo już założyłem koszulę, ja nie umyłem zębów, także to będzie walka po prostu o przetrwanie, bo znając mnie, nie no błagam, żebym się nie ubrudził. W ogóle słoneczko wychodzi. To chyba znak, że będzie dobrze. Teraz ostatnio się zrobiło tak zimno, jakby, ciekawe ile teraz jest stopni, ja wam powiem. 2 stopnie są, jakby mało. I przez to ja mam ostatnio tak suche ręce i no nawet tutaj już mi schodzi trochę skóra. Suche ręce i suche usta, że to już jest jakaś porażka, jest dopiero październik. Bez sensu, naprawdę jakby troszkę więcej jakby, no nie wiem, rano może 10 stopni. Marzenie. Ogólnie jest ładne słoneczko, ale co z tego, jest tak zimno. Nie widać tego, ale para mi z ust leci. No i no jest zimno, jakby kto to wymyślił? Dzień dobry, mamy czwartek, godzinę 6 coś, 10 chyba około. No, ja mam dzisiaj na 8, teoretycznie na 8, ale Ktoś tam coś tam napisał, że na 8:15. No ale dobrze, to i tak jest na 8. Mam dzisiaj do 16:30. To chyba nie najgorzej, jakby taki, tak samo jak w szkole, taki typowy szkolny dzień, też tak mniej więcej tyle samo czasu tam, bo tak to mam tylko 4 zajęcia, jakby 3 ćwiczenia i jeden wykład, a w tym jeszcze okienko dwugodzinne i 45 minut, także nie, jest super. Ciekawy trochę, jak to będzie wyglądać. To w sumie pierwszy dzień taki z lekcjami, więc no troszkę się obawiam tych ludzi, co tam prowadzą to, no ale nie wiem w sumie czego oczekiwać, więc w sumie to powiem wam, jak było, jak wrócę, bo sam też jestem ciekawy. Witam, mamy godzinę 15:40, a ja jestem już w domu. Tak, powinienem być do 16:30 na studiach, ale udało się wrócić wcześniej. W ogóle, może ja zacznę od początku. Rano poszedłem na pociąg i nie ukrywam, że spóźnił się, ten pociąg był opóźniony o 30 minut, więc wsiadłem w inny, pojechałem innym. Też byłem później niż miałem być, ale koniec końców tak się nie spóźniłem, bo ta pani napisała tam na poczcie coś tam, wysłała, że zajęcia będą troszkę później, więc się nie spóźniłem, więc na spokojnie, wszystko dobrze. No, pierwszy wykład, spoko, pani taka miła się wydaje, ale już pierwsze co zapowiedziane, praca w grupach, znaczy w grupach, no to po dwie osoby, więc my z Sandrą oczywiście robimy razem. Czy mi się to podoba? Nie, bo nie lubię robić takiej pracy, ja bym, nie wiem, wolał kolokwium napisać na koniec i elo. Znaczy, czy elo? Nie wiem. No może byłoby ciężko, ale wolę to niż pracę w grupach. Znaczy niż takie, że muszę zrobić i zaprezentować przed wszystkimi. Znaczy to nie jest problem, że muszę zaprezentować, tylko zrobić to dobrze. Bo jakby to już nie są prezentacje jak w liceum na 15 slajdów i przeczytasz z laptopa i to tyle. No więc tutaj poziom wyższy. I tam nam pani podała na kartce kilkanaście tematów i się pytała, kto chce się zgłosić, ale na początku nikt nie chciał. Potem do innych tematów, więc zrobiliśmy sobie kolejność, no i my jesteśmy trzeci w kolejce. A za tydzień tych zajęć nie ma, co było dzisiaj rano i za 2 tygodnie też nie, więc dopiero od tamtego tygodnia ta kolejka jakby idzie dalej, no nie wiem, no takie coś właśnie. Potem mieliśmy okienko, 2 godziny. Szukaliśmy na nim mikrofalówki, żeby Sandra mogła sobie odgrzać jedzenie, no ale udało się, wszystko fajnie, zjadłem sobie. I tak mijało wszystko fajnie, spokojnie. Potem były kolejne ćwiczenia, z czego nie pamiętam, socjologia, coś tam, coś tam, ja nie pamiętam tych przedmiotów, nie pamiętam sal, ja nie wiem. Pan tylko sprawdził obecność, powiedział, na czym polega zaliczenie. A dobrze, to chyba wszystko, możecie iść. I dosłownie po 13 minutach wyszliśmy.
Tak, no ale przynajmniej jest obecność, więc kolejne półtorej godziny czekaliśmy na korytarzu na kolejny na ćwiczenia, nie na wykład. Poszliśmy na kolejny wykład, tutaj już normalnie był jakby wykład, normalnie notowałem coś tam troszkę. Trochę było to powtórzenie z polskiego w liceum, trochę było nowych rzeczy, trochę nie rozumiałem, nie wiedziałem, co się dzieje, ale no, może będzie git. Tam, tutaj już zaliczenia trochę więcej tego, bo jest i pisemne, i ustne. Jakby ja i ustne, no nie lubię ustnych. No ale dobrze, w ogóle już pan powiedział, że na zaliczenie będzie wywiad, jakby trzeba zrobić wywiad, coś. Nie wiem, takie formy są nowe dla mnie, boję się. No i potem były ćwiczenia, ale pan powiedział, że już możemy iść do domu, bo to był jakby ten sam wykład i ćwiczenia od jednego profesora, matko, tak można, tak się mówi. No, więc odpuścił do domu i skończyłem o 14:45. Więc ja nie narzekam. No, wróciłem teraz i idę coś zjeść i ja kładę się do łóżka. Ja naprawdę nie byłem tam dużo, ale jestem zmęczony, ja idę obejrzeć sobie serial. Jutro na szczęście mam tylko dwa wykłady, ale tak muszę pojechać wcześniej, zobaczyć, czy mogę odebrać legitymację, no bo jakby jeżdżę bez zniżek i to mnie kosztuje dużo. Dzień dobry, mamy 9 rano, kolejny dzień. Ja wczoraj, odkąd wróciłem się położyłem, to oglądałem serial do 22, więc nic nie robiłem tak naprawdę. Potem jak skończyłem, poprawiłem sobie tylko notatki z jednego przelotu wczoraj, bo tylko to pisaliśmy i tak naprawdę poszedłem spać. Także tak, dzisiaj mam na 11:30, ale idziemy na 11 zobaczyć, czy możemy w ogóle odebrać legitymację, czy to jeszcze nie teraz, błagam, żeby to było teraz. No i właśnie tak, pogoda za oknem, no średnia, pada. I tak, mam dzisiaj tylko dwa, jak to się mówi, dwa zajęcia? No, ale mam do 14:45. Nie najgorzej, przynajmniej jest piątek. Ja się cieszę, już weekend zaraz i to trzydniowy, bo pamiętajcie, że mam poniedziałki wolne. Coś pięknego. No więc ja idę coś zjeść i mam jeszcze godzinę do wyjścia, więc no spokojnie. Dzień dobry, wróciłem, mam godzinę 15:20. Czy dzisiaj było fajnie? No, było lepiej niż wczoraj, chyba tak mi się wydaje, no nawet. Rano mieliśmy ekonomię, troszkę sus. Pani do nas, że ja wiem, że ekonomia z waszym kierunkiem tak, no tak się jakoś, no średnio, ale no jest. Myślę, lol, to skoro się nie łączy, to po co?
No ale ogólnie pani też taka miła, fajna, spoko. Ale oczywiście już kolejne prace w grupach, że jakby prowadzenie lekcji w grupach. Nie, mówię, jeszcze ktoś to zada, to ja chyba rzucam te studia. No ale dobrze, kolejna... A i w ogóle skończyliśmy ten wykład znowu po 15 minutach. Także kolejną godzinę siedzieliśmy i nic nie robiliśmy dosłownie. Znaleźliśmy w ogóle te fotele fajne i sobie siedzieliśmy, mięciutko było. I tam były te takie te, że podłączasz telefon i pedałujesz na rowerku, żeby cię ładował. Co kto woli. Potem tak siedzimy i kolejny wykład był w tej samej sali, no ale my wyszliśmy, no bo się skończył wcześniej. Ja jak patrzę na drzwi, kurde, nikt nie wchodzi, dobra, idziemy tam. Ja łapię za klamkę, a tam zamknięte. Ja piszę na grupie, gdzie oni są? Oni, nie no, w sali normalnie. Co myślę, co? Idę dalej, a się okazało, że jakby jedna sala ma dwie pary drzwi, się tak chyba mówi. No i po prostu złapaliśmy za złą klamkę, no ale weszliśmy, wszystko ładnie. Może sobie usiądę, oj, to troszkę prześwietla. I tam była pani bardzo miła, fajna, troszkę opowiadała właśnie, co tam będzie na tych wykładach. Troszkę mnie to nudziło, ale jakby pani była fajna. Potem tam jakby chciała nas poznać, więc popytała, co to, no, tam o nas i tak dalej. No, ona od razu my siedzieliśmy na samym końcu, bo się spóźniliśmy. No i poszliśmy na koniec. Ona może zaczniemy od tyłu opowiadać, tak niestandardowo, sobie myślę, a może jednak standardowo od początku. No więc była troszkę cisza, bo nic nie mówiliśmy, więc zaczęła od początku. No i na końcu tam powiedzieliśmy, ja mówię, że lubię sobie piec, ale nie lubię gotować, bo nie umiem. I potem wychodzimy, tam jeszcze coś powiedziałem, co nie? I potem wychodzimy, a pani tak do mnie, podobało mi się, co pan powiedział o tym gotowaniu, że mówi, że ma podobnie. Ja, matko, tu każdy mówi na pan pani, się czuję tak dziwnie. Bo nawet w pracy, jak pracowałem w McDonaldzie, to też nikt nie mówił na pan pani, tylko wszyscy do siebie jakby na ty. Więc jeszcze tak nie doświadczyłem czegoś takiego, jakby w liceum też każdy mówił z nauczycieli po imieniu. Znaczy, no wiem, że oni tu mają tyle ludzi na wykładach i tyle jakby roczników, klas, cokolwiek, że no nie zapamiętaliby imienia, to po pierwsze, a po drugie, no raczej się tak nie mówi. I oczywiście, wiecie co, nie mam dalej legitymacji. Poszedłem rano do tej informacji, coś tam, coś tam. I pani do mnie, że ona jakby fizycznie nie ma tutaj, żeby mi dać, ale one już są wydrukowane, więc można przyjść po południu. Wszystko fajnie, ale to jest tylko do 12, więc jak ja przyjdę po południu, bo mam wykłady, no więc dalej nie mam. Ale powiedziała, że już jakby w kolejnym tygodniu powinny być, no bo jak są już wydrukowane, no to już powinny być. W poniedziałek nie mam lekcji, we wtorek mam, więc we wtorek pójdę. I jakby we wtorek już ostatni raz jadę na takim bilecie, a jeszcze muszę dojechać potem rano na WF z dworca, więc to kolejne wydatki. Ale dobrze, jakby okej, jak we wtorek już będzie, to spoko, chociaż tyle.
No i co? Myślę, że ja <laughs> może nagram takiego vloga w ogóle z całego tygodnia na studiach, bo to tylko było takie rozpoczęcie, dlatego to już tak naprawdę jest koniec tego, nie wiem, ile tam tego wyszło. Znaczy głównie tutaj gadam, ale to tak na wprowadzenie do studiów. Trzeba tutaj trochę pogadać, a potem myślę, że jak już będzie vlog z całego tygodnia czy coś, to będzie ciekawiej. Też tak myślicie? Ja też tak myślę. No, także żegnam was. Jakby widzimy się w kolejnym czy coś. Elo.
Jamendo.com.